Dzień dobry, środowo, w środę Was witam z ptaszkami, które po prostu fruwają i dużo gadają. Dzisiaj słyszymy o tym, żeby uczynków nie robić na pokaz, ale bardzo ważne jest, żeby doczytać, że uczynków pobożnych. Bo pamiętacie, w innym miejscu Jezus mówi, żeby nasze dobre czyny były widziane przez ludzi i żeby chwalili Ojca. I gdy ktoś nie doczyta, no to dojdziemy do jakiegoś takiego rozdwojenia. To znaczy, z jednej strony Jezus mówi, żeby robić na pokaz, żeby ludzie widzieli i chwalili Ojca, a dzisiaj, żeby nie pokazywać tego ludziom. Właśnie chodzi o pobożność. Czym innym jest <clears throat> nasze codzienne działanie, nasza sprawczość, nasze bycie dla innych, nasza charytatywność, dostrzeganie potrzeb drugiego człowieka i robienie, i mówienie o tym, no bo jak się coś robi dobrego dla innych, to po pierwsze trzeba o tym mówić, żeby innych zapraszać, żeby mieć na to środki, żeby to się po prostu działo. I tak działali zawsze też na przykład misjonarze, jak wyjeżdżali poza granice Polski, no to było wiadomo, że jadą do biednych ludzi, potrzebują tam pieniędzy, w związku z tym pisali mnóstwo listów tutaj do ludzi w kraju, żeby pokazywać, co robią, no właśnie po to, żeby zdobywać środki. <clears throat> A przy okazji też pochwalić się tym, żeby cały Kościół mógł się ucieszyć tym, co się robi. Więc mówienie, że <clears throat> Pan Jezus mówi, żeby nie robić rzeczy na pokaz, jest kłamstwem. Znaczy Pan Jezus mówi, żeby pobożnych rzeczy nie robić na pokaz. Czyli mówi o modlitwie, mówi o poście, mówi o jałmużnie. Dzisiaj mamy o pobożnych uczynkach, ale właśnie chodzi o to, że bardzo często ludzie, którzy walczą Ewangelią z innymi, nie chcą, tylko ją po prostu manipulują. Pan Jezus mówi o uczynkach pobożnych, żeby tego nie robić na pokaz. Czyli żeby ze swojej modlitwy nie zrobić teatrzyku, nie zrobić pobożności, która będzie karmiła moje ego, będzie karmiła takie poczucie, że jestem lepszy, że będzie karmiła to wszystko, co najgorsze w nas tak naprawdę, egoizm, egocentryzm, które sprawiają, że no patrzcie ludzie na mnie, jak ja się modlę. Ja to jestem pobożny, ja to jestem ten, który jedyny w swojej rodzinie chodzi na mszę, odmawia pacierze, różańce i tak dalej. O tym Pan Jezus mówi, żeby to robić w ukryciu, czyli żeby nie być obłudnym człowiekiem, żeby nie być kimś, kto robi różne rzeczy, które mają być budowaniem mojej relacji z Bogiem, Po to, żeby po prostu pokazać teatrzyk. Wtedy tak naprawdę, ja nie wiem, no może ryzykuję, ale wydaje mi się, nie ma w tym Boga. Bóg się z tego wypisuje, znaczy Bóg nie lubi być używany przedmiotowo. Bóg nie lubi być kimś, kogo można wykorzystać do tego, żeby drugiemu czy nad drugim pokazać swoją wyższość, swoją lepszość. Oczywiście to jest bardzo kruche i to się dzieje tylko tak naprawdę w naszych głowach i w głowach jakiegoś naszego otoczenia, ale to jest nieprawdziwe. A więc, żebyśmy umieli i chcieli rozróżniać te dwie rzeczy, żebyśmy właśnie tym dzisiejszym fragmentem, żeby uczynki robić w skromności, w ukryciu, nie stosowali tej miary do uczynków wobec innych ludzi, które oczywiście, że tam też można przeginać, też można robić dobroczynność tylko po to, żeby się pokazać, żeby wzbudzić w ludziach obserwujących jakieś emocje. Oczywiście, że to jest ten sam mechanizm, ale jakby nie chodzi o to, żeby dobra, które robimy, nie pokazywać, tylko mamy się nim chwalić. Właśnie, tak jak powiedziałem, przede wszystkim w tych dwóch rzeczach, żeby ludzie chwalili Ojca, czyli żeby widzieli w nas tą naszą motywację, a naszą motywacją ma być miłość do Pana Boga. No i druga, że to dobro, które chcemy robić, ono potrzebuje reklamy, żeby iść dalej. Znaczy, no wyobrażacie sobie, że nie wiem, no teraz jadę do hospy, tak? I że hospicjum w Pucku, czy jakiekolwiek inne hospicjum działa sobie w ukryciu, nikomu nic nie mówi. Znaczy, tak się nie da. Znaczy, trzeba robić dobro, mieć dobrą intencję, że chcę pomagać ludziom, ale też trzeba o tym umieć mówić i chcieć mówić i mówić po prostu, bo to musi żyć, to się musi rozrastać. A Pan Jezus mówi o uczynkach pobożnych, o tym, żeby to, co wypływa z naszej wiary, dzisiaj mamy tak bardzo ogólnie uczynki pobożne, ale wiemy z innego fragmentu, że chodzi o post, jałmużnę i modlitwę, żeby to zrobić w ukryciu, żeby z tego nie zrobić teatrzyka. Myślę, że to można śmiało rozszerzyć też na swoją wiarę. Nie chodzi o to, żeby wiarę chować pod korcem, gdzieś pod łóżkiem, ale też nie robić z wiary czegoś, co będzie no właśnie taką moją manifestacją, znaczy taką moją wyższością. Wszedłem w pewną dyskusję, duże słowo dyskusję, wymianę zdań na Twitterze z Danielem, z księdzem, który się skarżył, że ludzie koszą, jego sąsiedzi koszą trawę i nazwał to grzechem. Ja powiedziałem, że to nie jest grzech, dlatego że nie wszystko, co mi nie pasuje, jest grzechem. Do grzechu trzeba trochę więcej warunków spełnić. <coughs> W związku z tym nie musi to być grzechem, a więc ogłaszanie, że coś jest grzechem, co robi drugi człowiek, tylko <laughs> dlatego, że mi to nie pasuje, jest nie w porządku. Wydawało mi się, że sprawa jest zamknięta. Dzisiaj rano się budzę i mam powiadomienia, że sprawa nie jest zamknięta, sprawa się zamknęła inaczej. To znaczy, że ci ludzie przyszli księdza proboszcza przeprosić i ksiądz proboszcz jest wzruszony tym, że został przeproszony, że tak się to skończyło. No to się pytam, czy właśnie chodzi o grzech, czyli coś, co dotyka mojej relacji z Panem Bogiem, ze wspólnotą, czy tylko po prostu chodziło o zwykłe ego, że ktoś mi przeszkadza w niedzielę. To nie jest w porządku, jak sobie przeszkadzamy w odpoczynku, ale mówienie, że coś jest grzechem tylko <laughs> dlatego, że jestem księdzem i mi to przeszkadza i patrzę na świat z perspektywy kościelnego, Bożego myślenia, to jest trochę słabe. Dlatego <clears throat> właśnie o tym mówię, że można swoją wiarę wykorzystać do tego, żeby sobie świat układać naokoło, żeby właśnie ta pobożność nie była w ukryciu, w izdebce, nie dlatego, że się jej wstydzę, tylko dlatego, że ona jest istotą mojego życia, a mogę z niej zrobić taką manifestację, znaczy mogę ją wykorzystywać nawet do tego, żeby komuś wytykać grzechy, tylko dlatego, że mnie ktoś wkurza. To jest słabe. Znaczy właśnie o tym jestem przekonany, jest ta Ewangelia dzisiejsza. Żeby to, co jest naszą pobożnością, nie było tylko i wyłącznie tanią manifestacją, obłudą. Dobrej środy Wam życzę. Niech ten dzień będzie dla Was fajny i dobry i ciepły. Niebo jest dzisiaj cudowne. Samolot leci. Dziękuję Wam za Wasze bycie na kanale. Dziękuję za Wasze wsparcie moim patronom i patronkom. Trzymajcie się i do zobaczenia.